Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na Pawn Shop Simulator, który był już na kanale, ale którego chcieliście nieco więcej, więc odblokowujemy nasze drzwiczki i możemy wejść. Troszeczkę się pozmieniało, mamy troszeczkę innych itemów, mamy troszeczkę innych rzeczy, jak widzicie mamy jakiś trade permit, który musimy ogarnąć, ostatnio też na tym w sumie skończyliśmy. Także tak to wygląda na starcie, mała informacja, moi drodzy. W momencie, kiedy to oglądacie, najprawdopodobniej już nie streamuję. W sensie pisałem wam na społeczności, chociażby wrzucałem takiego posta, czyli a propos tego, że chłopaki, czyli Puzonik i Iwan zaczęli streamować i ja w sumie też o tym myślałem, bo od bardzo, bardzo dawna mnie o to pytaliście zawsze, a w sumie zawsze robiłem streama bardzo rzadko. W sensie co pół roku albo co rok. Potem wrzuciłem takiego posta, czyli drugiego posta, gdzie mówiłem w sumie o tym, że ej, będę streamował, ale raczej na Kicku, ponieważ YouTube ma ostatnio najróżniejsze problemy z różnymi rzeczami, o których wam nawet nie mówię, ale to nie ma większego sensu. Będziemy testować Kicka, więc w sensie ja już streamowałem na Kicku, więc tam zapraszam. No i w dniu, w którym to oglądacie, był stream od godziny dwunastej, do której konkretnie? Nie wiem, bo już raczej nie trwa. Ale to nie ma większego znaczenia, będę robił pewnie streamy codziennie, przynajmniej będę się starał, albo co drugi dzień, zobaczymy jak to oczywiście wyjdzie mi czasowo, ale zapraszam serdecznie kick kropka com slash gilathiss, tam zapraszam was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. A, powinienem w ogóle otworzyć ten sklep, byłoby fantastycznie, więc zapraszam do założenia konta, do zaobserwowania? Zaobserwowania. O, dobra, mamy, proszę bardzo. E, dalej jest to demo, więc dalej nie możemy dawać punktów, możemy troszeczkę się tutaj skillować w różnych rzeczach, więc zobaczymy, powitamy ją oczywiście. Też daliście mi poradę, jestem takim głupolem z tym, co ja ostatnio robiłem, to ja naprawdę nie mam pytań totalnie, e, bo <laughs> w momencie, kiedy oni chcieli coś ode mnie kupić, proponowali swoją cenę. O, drogie. Tutaj akurat jej nie pasuje, że drogie. E, zaraz pokażę wam przykład jeden. O, siema. Czy ona będzie chciała kupić? Nie chce. O, chce coś kupić. Dobra, no to oglądamy w takim razie to wszystko. Ja bardzo chciałbym zobaczyć, jak tutaj wygląda ta kwestia i ile to będzie warte. sto osiemdziesiąt, mamy tysiąc czterysta, co jest lekkim problemem, bo kupiliśmy bardzo dużo itemów, a no. <laughs> Nie mamy pieniędzy, musimy posprzedawać coś w końcu, więc będziemy pewnie sporo ludzi odrzucać realnie. Dobra, zobaczymy sobie to i teraz robi się oczywiście tak. Siema, najpierw się robi, potem robimy ile za to? sto trzydzieści, myślę, że możemy troszeczkę tutaj polecieć, na przykład na jakieś siedemdziesiąt. Oferujemy, ona powie, że jest to osiemdziesiąt osiem, a ja powiem ok, bo mi to pasuje oczywiście. Więc teraz bierzemy sobie, w sensie dajemy jej pieniążki, bierzemy to i ciach i stawiamy sobie gdzieś tutaj powiedzmy za sto osiemdziesiąt. Zobaczymy, co ona będzie chciała kupić. Ona chce kupić za sześćdziesiąt pięć procent profitu. Stary telewizor chce kupić. I teraz my go wystawiliśmy za trzy tysiące pięćset, w sensie jak najedziemy, to tam jest napisane, że za, zapis-, kupiony za tysiąc, a wystawiony jest... Yy, chwila, to jest stary telewizor. Który to jest telewizor? Skąd ona? A ona o tym telewizorze mówi. Yy, I on jest za trzy tysiące pięćset wystawiony, więc możemy zrobić haggle. I ja robiłem, wybierałem cenę i klikałem accept. A ja muszę kliknąć offer.
I ona teraz może oczywiście zaoferować mi jakąś niższą cenę. Ja kupiłem za tysiaka, za dwieście ci go sprzedam, nie ma problemu. Także w ten sposób ja trochę to warzywiłem, że tak powiem, więc no. Partnerem dzisiejszego odcinka jest CaseHack, czyli magiczna strona, gdzie skrzynki otwierają się szybciej niż lodówka po północy, ale zamiast pasztetu wypadają skiny do C S A. Za każde otwarcie skrzynki dostajesz diamenty. Wymieniaj je na nowe skiny czy walutę i błyszcz w meczu jak disco kula na weselu. Bitwy ze znajomymi? Pewnie. Zrób z nich marmoladę i zgarnij ich skiny jak prawdziwy kozak. Zdobywaj levele i odbieraj nagrody, czym wyższy, tym lepsze te nagrody. Logiczne, nie? A w zakładce Free Cases czekają na ciebie darmowe skrzynki odblokowywane za levele, czyli granie, które się naprawdę opłaca. Wpłaty? Natychmiastowe. Do wyboru karta, Blik, PayPal, krypto, skiny. Na szczęście to już nie czasy gołębi pocztowych. I uwaga! Z moim kodem Gilathiss dostaniecie plus dwadzieścia procent przy doładowaniu oraz całego dolara na start, czyli cztery złote. <laughs> To więcej niż niektórzy mają w portfelu po weekendzie. Wszystko macie w opisie filmu, a ja dziękuję CaseHack za współpracę i wracajmy do odcinka. E, mogę na ciebie najechać? Take money. Proszę bardzo, dobra. Ty sobie weź telewizor, tego powitamy, nie wiem, czy to cokolwiek zmieni, szczerze mówiąc. E, nie chcemy takiego telefonu, bo mi to niepotrzebne. Gramofon też mamy, ale dobra, niech będzie już. E, zobaczmy, ile ten gramofon. W sensie ten wygląda na trochę w ładniejszym stanie, ale czy taki będzie? Wszystkie praktycznie są jako antyki, więc to jest kolejna kwestia. Dobra, tu jeszcze zobaczymy, co jest. Jakieś oczywiście rzeźbienia, żłobienia inne. Także y, ile byś za to chciała, bo widzę, że nie za dużo. trzysta dziewięćdziesiąt! Popłynęłaś. sześć dyszek, dwieście trzydzieści, yy, dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt. Dobra, idź stąd. Pff, mam jeden, jeden jest. Dobra, co chcesz? Chcesz mi flet sprzedać? Aż się boję, za ile ten flet, szczerze mówiąc. Dobra, zobaczmy. Ile jest wartość? I ej, nie najgorzej, sto czterdzieści, dwieście pięćdziesiąt. To jest całkiem spoko opcja. Siema, ile za to? dwieście dziewięćdziesiąt. Wy wszyscy płyniecie z tymi cenami, naprawdę. Naprawdę płyniecie. Dobra, czterdzieści, sto dziewięćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć, sto sześćdziesiąt pięć, sto cztery. Dobra, ile? sto pięćdziesiąt pięć. Dobra, jeszcze wytrzymasz jedno, jedną negocjację. Dobra, niech będzie. sto pięćdziesiąt pięć, git. Ja mam w ogóle trzy i pół klocka, bo sprzedałem ten, ten telewizor, więc no. Dobra, to sprzedajemy, postawimy go gdzieś tu na przodzie. Ciach i postawimy go za dwieście pięćdziesiąt, czemu nie? Trzeba zarobić na swoje. Co byś chciał kupić? Ty chcesz kupić... A, gramofon. Za sto osiemdziesiąt jest wystawiony, dobra. Co powiesz na sto sześćdziesiąt offer? O! Okej, zgodził się, pasuje mu. To mi też pasuje w takim razie, jeśli jestem w stanie cokolwiek zarobić. Uuu, tego chyba nie wiem. Reputation decreased z pięć na cztery? Czemu reputacja mi spadła niby, skoro wszystko działa? Gościu dostał dobrą ofertę i się zgodził. E? Najdziwniejsze totalnie, no ale niech będzie. Dwadzie- Dobra, nawet nie chcę mi się w to bawić. Idź stąd. Takie drobne, nie chcę. Co ty chcesz kupić? Uuu, haggle, dobra. Yy, cztery, dam ci za czterysta dwadzieścia. A, bo ty chcesz tą strong woman. Okej. I zgodziła się. Za pierwszym razem. Niech będzie. Dobra, dawaj kasę. Level up. Yy, co mam zrobić? Complete twelve deals between Six hours. Oh, czyli tak naprawdę musiałem robić dosłownie szybko. Pyk, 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 pyk i tyle. Dobra, co my tu mamy? Tu jeszcze coś. A to jest pomiędzy godziną zero a szóstą, czy pomiędzy po prostu sześcioma godzinami? Dobra, yy, siema, ile za to? trzysta dziesięć, if possible. Myślę, że nie possible. <laughs> sto sześćdziesiąt jest bardziej sensowne. Eee, sto siedemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt, okej, może być. sto dziewięćdziesiąt może być jak najbardziej. Jesteśmy na plusie, wychodzimy na plus w końcu. To jest to dobre. Dobra, postawimy sobie to tutaj za pięć stówek. Pyk, dobra. Ktoś czeka. No mamy zero dalej, complete twelve deals. To oczywiście może nawet nie działać, szczerze mówiąc, więc no <laughs> nie zdziwiłbym się, jakby się okazało, że rzeczywiście coś tutaj nie działa, ale no. Dobra, jest muzyka, jest appraisal. Cały czas rosną te wszystkie skille moje i to mnie bardzo, bardzo cieszy. O Boże, takie... Weź idź stąd. Nie chcę takiej taniej gitary, nie potrzebuję tego. A to co jest? A to jest ten, to był ten G P S chyba był. Mamy wszystko, mamy wszystko. Ile? Wartość? osiemdziesiąt dwa do stu pięćdziesięciu. Siema, ile za to? sto pięćdziesiąt. No, no myślę, że nie ma opcji. sześćdziesiąt. Stówka, już jesteśmy bliżej na pewno. osiemdziesiąt dziewięć, dobra. To jestem w stanie zdzierżyć. Jesteś bogaty i tak się negocjujesz, kurde. Bogacz jeden. Wszyscy bogacie, kurde, nie? <laughs> Proszę bardzo. Co tam jest nasyfione? O Boże, to było chyba drogie w miarę. W sensie ta lutnia, czy tak, to była lutnia. I no dobra, droga jest. Siema, ile za to? sześćset trzydzieści. Myślę, że popłynąłeś troszeczkę, ale dwieście trzydzieści ci mogę zaoferować. czterysta dziesięć to już jest całkiem niezłe zejście z ceny. trzysta pięćdziesiąt, ja bym jeszcze minimalnie zszedł z tej twojej ceny. I trzysta trzydzieści. Okej, zeszliśmy poniżej. I ten jest biedny i zszedł tak bardzo z ceny, a tamten był bogaty i nie chciał zejść z ceny. O co tu chodzi w tym wszystkim? Dobra, bierzemy tą lutnię i o, ona ma tu dużo bonusów. Stąd, dobra, stąd ma najwięcej bonusów. Czy mogę to jakoś przestawić? Yy, na osiemset pięćdziesiąt. To przestawimy sobie tu, a to przestawimy sobie tu. O, proszę bardzo. Mam nadzieję, że coś kupicie, że będzie coś git. To jest dalej wystawione, ale nikt tego nie chce kupić nawet. Te gitary wspaniałe są, fantastyczne. A, powitam cię. E, te deale, no nie działają z jakiegoś dziwnego powodu. Take, mogę to powiesić. Qualifications in progress. Appeal, increase nighttime customers. Okej. Complete twelve deals between... No okej. Czy mam na to... O, nic nie kupił. E? To dziwne trochę. Pff, zazwyczaj coś kupują, więc dziwne. F cztery to open appeal. Aha, no tak, bo musimy przecież czyścić, ja zapominam o tym, że trzeba wyczyścić to, widzę też może być brudne. Jeśli jest, to wyczyszczę, to chyba nie, to chyba nawet nie może być brudne. Nic tu chyba więcej nie usyfili, jeszcze wyczyścimy te szyby jakkolwiek, jeśli cokolwiek zmienia. Dobra, jest ktoś nowy. Miejmy nadzieję, że teraz to zadziała i będziemy mogli nabijać te godzinki. Siema, e, powitam cię najpierw, sprawdzimy sobie to radyjko, pewnie jest tanie, bo wszystkie te radyjka są dosyć tanie. Do stu pięćdziesięciu nie jest źle, do stu pięćdziesięciu jest całkiem nieźle. A ile za to chcesz? dziewięćdziesiąt. Dobra, pyk, proszę, do widzenia. E, stawiamy to sobie jakoś tu obok. A, miałem już radio. Dobra, muszę patrzeć, co mam w ogóle. Siema. E, siema, powitam cię. E, co byś chciał kupić? Chcesz kupić telefon za dwieście dwadzieścia, to ja ci go sprzedam za dwieście, zaoferuję ci.
Proszę bardzo, jaki zadowolony. Czyli nie dwieście i accept, tylko no, take money. Dobra, jest git. Proszę bardzo, i to leci. Ale no nie, nie działają te zadania z jakiegoś powodu. Nie mam pojęcia czemu, szczerze mówiąc. Też jakoś dało się, pamiętam, ten ekran przesunąć. O tu. Uncommon, Rare, Epic, Legendary. Item Rarity Chances. Całkiem wyrównane, muszę przyznać, te szanse są. Całkiem jest git. Average Attraction. O, możemy cię powitać. E, siema, co byś chciał kupić? Ty chcesz kupić flet. E, za ile on jest wystawiony? Za dwieście pięćdziesiąt? Za dwieście pięćdziesiąt. Dam ci go za dwieście trzydzieści pięć. Proszę bardzo, no i git. I tak się to robi, tak się sprzedaje rzeczy. Niestety nie mam więcej rzeczy. Liczę na jakieś fajne, rzadsze rzeczy, na jakieś fajne, rzadsze itemy, które będą w stanie tutaj polecieć. Przynajmniej mam nadzieję, że jakieś <laughs> będą, bo jeśli nie, no to będzie słabiutko. Dobra, o, jest ktoś. Jest figureczka, proszę mi pokazać. Jest pełna figureczka. Strong woman, taka silna kobitka, proszę bardzo, siema. Za te figurki zawsze chcą dużo, ale widzę, że ta tak nawet nie przegięła. Nawet nie jest źle, szczerze mówiąc. Czy ona się zgodziła za sto dwadzieścia? Okej. <laughs> Dopiero sprzedałem taką figurkę, więc mi to bardzo pasuje. Czemu tamta jest do, do, jakby, dobra, będą plecami do siebie stać. Tyle mnie to interesuje. Cztery stówy za tą figurkę. Czy ktoś tu nasyfił? Dobrze widziałem, że ktoś nasyfił. Kto nasyfił? To ona nasyfiła? Gdzie ona jest? Czy to ty nasyfiłaś? Eh, eh, eh. Nie trafiam, nie trafiam. Samochód się odbił. No dalej się odbił. A, dobra, dostała w dupę. Idealnie. A co to są za paczki? Ja czegoś nie odebrałem ostatnio, tak? Okej, i co to jest? O, bo ja te światła kupiłem, dobra. Pff, <laughs> zapomniałem o tym. E, siema, trzeba cię powitać. Nie chcę tego. Aha, bo jak ich od razu odrzucę, to tego. To oni będą ocen- oceny mi zostawiać. Dobra, za sto czterdzieści. No i proszę bardzo, to się nazywa konkretny klient. Przychodzi, pyk, pyk, płaci, a odbiera w sumie sobie sam. Jakie drogie, to nie jest drogie. O, siema. E, sorry, muszę umyć, bo ktoś tu nasyfił w międzyczasie. Pewnie tamta z tą gitarą. Pewnie to tamta. Za daleko. E, tu kapciem trafię. Eee! Rekord! Dobra, już, trzeba kapcia wywalić. Chcesz kupić? Jasne, będziemy tu negocjować troszeczkę. trzysta sześćdziesiąt. O, ile ty, ile, ile? Chwila, ona jest zakupiona za sto dwadzieścia. trzysta pięćdziesiąt mogę zaoferować. Hmm, dwieście dziewięćdziesiąt. Bardziej trzysta czterdzieści bym powiedział. trzysta kupiona za sto dwadzieścia. Ona jest w dobrej jakości. Dobra, niech będzie. Niech ci będzie, trzeba zarabiać na życie. Zabieraj ją. Dopiero ją kupiłem tak naprawdę, ale no. <laughs> Jest git. Jest totalnie git. E, teraz tak. E, jak tu mogę gwiazdkę kolejną zdobyć? Aha, the store refused to serve me outright, which was humiliating. Aha. O, aha, czyli od razu, jak ich od razu odrzucam, to jest problem. O, dlatego trzeba podwyższyć w ten sposób gwiazdkę, dobra, rozumiem. O, teraz mam complete twelve deals between zero six hours. Tylko że są te godziny, aha, jest pierwsza, a ja nie mam nikogo w sklepie. No to jak mam wykonać niby to zadanie? Jak ona idzie z moją figurką, ona dopiero tam szła. Nie ma nikogo tutaj. I co ja mam niby zrobić? Pff. Nie ukończę tego zadania, dopóki nie będzie więcej lu- Co to jest? He? A to jest ten chyba uchwyt na gitarę, który ja kupiłem, tak? O.
O tak, dobra, to teraz przynajmniej ładniej wygląda. I co ja jeszcze kupiłem w sumie? Są dwa uchwyty, co to jest? Na coś wydałem kasę, ale na co? A, to jest drugie światło, okej. Mogę tu? Nie mogę tu. Jakbym mógł, byłoby fantastycznie, ale nie mogę. Dobra, niech się świeci w rogu po prostu. Dobra, witam cię serdecznie, cokolwiek będziesz chciał kupić. O, dobra, są dwie osoby, git. Dobra, o, siema, jasne. Fajna, fajna klawiaturka, piękna, raz, dwa, trzy. Oglądamy, sto sześć, cyk. Musimy zrobić te deale, bo już jest która? Już jest druga, więc ciężko. Dobra, ile za to? sto trzydzieści, nie ma opcji, za drogo. czterdzieści, sto nie. Dobra, zgadzam się. Trzeba robić, dobra, bierz kasę i spadaj. Stawiamy to teraz tu i za stówkę. Cyk, dobra, teraz ty. Siema, oglądamy tą gitarę. One, gita- te gitary są zazwyczaj tak tanie, że się nie opłaca nawet. Dobra, ile, ile za nią chcesz? sto pięć, dobra, zaoferuję ci trzydzieści pięć. Zjedź trochę sceną i, i się za, zaakceptuję. Dobra, pięćdziesiąt osiem. Nawet jak na tym stracę albo wyjdę na zero, będzie git. Dobra, bierzemy tą gitarę i postawię ją. Mogę ją tu postawić w sumie? Mogę ją tu postawić, dobra, cyk. I zrobimy ją za sześćdziesiąt. Git. Dobra, już, już, już idę, już idę. Yy, sell. Dobra, git. Nie wiem nawet co kupował, nie wiem co kupował, ale po prostu chcę te deale zrobić. Mamy pięć w trzy godziny, połowę tego czasu. A tą lutnię kupił sobie jakąś. Dobra, ale był na proficie, więc... Było na proficie, więc nieważne. Tylko więcej ludzi, więc jakbym mógł tutaj, nie wiem, rzucać na przykład jak przy restauracjach w Ameryce jakąś taką kartką czy billboardem, żeby tutaj ściągać ludzi czy coś. A ja nie jestem w stanie zrobić, no bo nie przychodzą, no to jest problem. Mamy nowe recenzje. pięć, pięć, pięć. No i to jest konkret, proszę bardzo. Same takie recenzje tego typu i będzie git. Ktoś tam idzie, ale bez niczego. Nawet jak nie mają nic, to są w stanie przyjść coś kupić, tylko skręć do mnie. Dobra, skręciła do mnie, idzie. Jest ten jeden, jedyny plus. Poza tym, że jest już prawie czwarta, a nie mamy więcej klientów, więc no. Ta. Mamy cztery koła. Też całkiem nieźle się z tym czuję. Jeszcze mamy trochę rzeczy do sprzedania. Ta figurka była za ile? Za... Ja nigdy nie pamiętam, jak tą cenę spojrzeć. Ona ma czterdzieści pięć atrakcyjności. To jest... Aha, kupiona za czterysta dwadzieścia, za tysiąc sto wystawiona. Kupiona za sto dziewięćdziesiąt, wystawione za pięćset. Tam jest tylko jedna rzecz, co ty tam oglądasz? A, niska atrakcyjność. No pewnie przydałoby się ją tu postawić przy reszcie rzeczy, znając szczęście. Więc no, znajdziesz coś dla siebie. No wierzę w to i że przyjdzie też więcej osób. Nie jest drogie. Możesz jeszcze, o siema. E, możesz jeszcze się nego-, jeszcze możesz negocjować. Negocjować. To, to ma dużą. czterdzieści pięć. Siema. No to ta, to zrobiliśmy to zadanie. O, ty coś kupujesz. Dobra, pohandlujmy, ponegocjujmy. czterysta pięćdziesiąt. No i git, nawet, a, figurkę kupujesz. Okej, mi to pasuje. Pff. Jesteś spokojny i mi to też pasuje bardzo, bardzo, bardzo. Tylko mamy sześć na dwanaście i mamy dosłownie półtorej godziny na zakończenie zadania. I mamy jedną osobę, która idzie znowu z figurką Cthulhu. Z jakiegoś dziwnego powodu bardzo lubią te figurki Cthulhu yy, i zazwyczaj są niestety bardzo drogie, więc no. Obejrzyjmy ją, skoro i tak nie zrobimy tego zadania pewnie w żaden sposób, więc no. E, niech będzie. <laughs> I gwiazdkę dostaliśmy na Nerd Stuff. Dobra, yy, dw- do dwóch koła, siema, tysiąc dwieście. Ej, to jest nawet niezła cena, ale chciałbym, chciałbym trochę z tobą ponegocjować.
dziewięćset dziewięćdziesiąt. Ja dam ci siedemset siedemdziesiąt. dziewięćset dwadzieścia, no to ja powiem osiemset pięć. To ty powiesz dziewięćset. Jesteś spokojna, to bardzo mi to pasuje. To ja w takim razie jadę dalej z tym. Nie! Chciałem to kupić! Dobra, mocno, ze-, no, no i dobra, no i tyle z zadań. Już byliśmy poniżej tysiąca, mogłem razy dwa zrobić. Ty coś idziesz sprzedać, nie? To jest chyba telefon, ale mamy sześć na dwanaście, więc średnio będzie. Ta, no te telefony też zazwyczaj nie są drogie, więc no. Nie spodziewam się cudów, sto pięćdziesiąt, nie jest tak źle, ale no. dwieście trzydzieści za to, no to popłynąłeś, powiem ci tak. Na, na niektórych platformach byłoby zdecydowanie mniej, osiemdziesiąt oferuję, nie. To teraz za stówkę, sto sześćdziesiąt, sto pięćdziesiąt pięć, ale zjeżdżasz z ceny, dobra, niech będzie. Mamy sześć deali zrobionych, siedem w tym momencie, co nie jest ani trochę dobrą rzeczą, więc no. sto dziewięćdziesiąt, tą gitarę to nie mam co, tą gitarę mógłbym przy tej gitarze, albo przy tej lutni. No tu lepiej by to działało, jakbym mógł to tak jakoś postawić, ale nie mogę tego tu postawić, muszę to przestawić gdzieś indziej, to może sobie tu stać, o. Tą gitarę bym dał tu, chyba się tu nawet nie zmieści, realnie. No nawet się tu nie zmieści, nawet tu jej nie mogę postawić, tu ledwo wchodzi, o. Dobra, siema, co tam chcesz? A, dobra, masz, mam już taką figurkę. I trochę mi szczerze mówiąc niepotrzebna, ale no. Jeśli dasz dobrą cenę, to no. Chociaż no i tak chyba nie są drogie jakieś. Tylko cztery stówy, no. Moja jest za ile? Kupiona za czterysta dwadzieścia. Ile chcesz? sześćset dziesięć. dwieście. czterysta. dwieście pięćdziesiąt. trzysta czterdzieści już lepiej. trzysta trzydzieści. Nie, no to jest dalej za, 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 za mocno. Okej, trzysta dwadzieścia. A ile mamy czasu? A nie, no dobra, dalej jest to zadanie chyba zrobione. Czy, czy, czy mi to pójdzie, czy nie? Masz kasę. Dobra, mam zadanie. Dobra, dalej. A może to jest szósta tego? Może to jest szósta jako... Yy, jak to się nazywa? Może to jest szósta jako osiemnasta? Dobra, zobaczmy, może jeszcze mamy szansę na zrobienie czegokolwiek. Mamy już wszystko. Ile jest za to? Pewnie drobne. O, nawet nie. Dobra, ile za to? trzysta dwadzieścia. Zdecydowanie nie. sto pięćdziesiąt bym preferował. dwieście dwadzieścia, no to sto siedemdziesiąt. sto dziewięćdziesiąt to już jest dobra cena. Nie mam co się z tobą kłócić realnie. O, Art Collector. Może chciałbyś kupić coś od nas, jakieś <laughs> kolekcje sztuki czy coś. O, to tu mogę nawet postawić. Git y, czterysta, akceptuj. No i proszę bardzo, raz, dwa, trzy. To urządzenie łączy się z tym, więc ja powinienem sobie to w ogóle... Po... Ja powinienem to jakoś tak sensowniej układać. O, wiem, że telefon łączy się z elektroniką, więc w ten sposób. To jest kolejna elektronika, tylko teraz tak, te figurki trzeba przełożyć. Elektronikę możemy tu postawić kolejną. Figurki możemy postawić, tu jeszcze zrobimy miejsce na coś ewentualnie, więc figurkę możemy postawić tak. Mamy tą lutnię, którą realnie jestem w stanie postawić w ten sposób. Tu mamy tą harmonijkę, która będzie do grania. Ta muzyka też tu pasuje. Czy jestem to w stanie teraz tu postawić jakkolwiek? Nie. Ja bym dokupił, szczerze? Ja bym dokupił. Jakby, gdzie jest ta... Yy, Okej, i to jedno bym dokupił. Checkout. Dobra, git. Eee, siema? A, do klawiaturę <laughs> przyniosę się, ja mówię, po co ona tu stoi. Dobra, yy, może nawet zrobimy to zadanie, szczerze mówiąc. Dobra, git. Mamy coś, paczka dotarła, to na razie mnie nie interesuje. Ile za to? trzysta osiemdziesiąt myślałaś. To troszkę źle myślałaś. Zresztą jak zwykle większość osób. trzysta trzydzieści.
trzysta dziesięć może być. Pasuje mi. Zabieraj to, tamten gościu sobie ogląda, widzę, ja zabieram tą klawiaturkę, bo ona tutaj współpracuje z tym. Postawimy ją za pięćset dwadzieścia, czyli za maksymalną. Powitamy się z gościem, bierzemy tą figurkę, oglądamy git, czekamy tylko na wielkość, na cenę i ile za to? dwieście. Myślę, że bardziej osiemdziesiąt. sto pięćdziesiąt to ja stówkę dam i się zgodzę. sto trzydzieści pięć. Dobra, git, może być. Zrobiliśmy kolejne tego, tu jest kolejna figurka, może być sobie za dwieście, ciach. Yy, na pro... No ta. Chciałbyś, żebym nie zarobił na tym i co jeszcze? sto osiemdziesiąt trzy. No i proszę bardzo, tańcz ze szczęścia. Pff, jaka głupota. Biorę twoje pieniądze. Czy zadanie się dalej zalicza? Chyba nie. E, siema. A mogę ci sprzedać albo odrzucić. Sprzedaję ci. Aha, czyli to jest pomiędzy... pomiędzy zerową a szóstą jakby, ale nie muszę tego zrobić jednego dnia, mogę to zrobić przez dwa czy trzy dni. Aha, to tak to działa. Dobra, no to w takim razie to się stało o wiele łatwiejsze, szczerze mówiąc. Dobra, yy, tu muszę tą figurkę jedną przesunąć, więc zrobimy ją jakoś tak. Tą klawiaturkę damy sobie tutaj, żeby ta atrakcyjność wskoczyła. Weźmiemy sobie to i postawimy tu. To sobie też weźmiemy i postawimy sobie tu. Teraz te klocki jakieś możemy sobie postawić pod tym jakoś. Trzy bardzo, raz i dwa. Możemy zmyć nawet nieco. Ciach, zrobione, wyjść z tego i wziąć naszą nową półkę, rozpakować ją i dać ją tutaj i teraz tą gitarę byśmy mogli dać. O tak, w tą stronę też da radę? Chyba niespecjalnie, ale tak da radę. Okej. I git, już atrakcyjność jest o wiele większa. A, chcesz coś kupić? Figurkę. Ona jest y, wystawiona za czterysta. Okej, jest i tak, i tak jesteśmy na proficie. Nie mogę ci, jakby nie mogę się z tobą kłócić o cenę? To jest dziwne. No ale okej. Przyszedł gościu, który wygląda jak kurier. Czy my coś o tobie wiemy? Nie wiemy totalnie nic o tobie. Wiemy tylko, że strasznie ci spadło. No dobra, niech będzie. Niska atrakcyjność. Tam będzie jeszcze niższa, uwierz mi. Tam będzie jeszcze totalnie niższa. Ta gitara jest super, super. Taka gitara, za sześć dyszek. Fantastycznie. O, o, wiedziałem, wiedziałem, że za to plus dwa dolary. Nice, kozacko. Ktoś, ktoś przynajmniej kupił to. Ale na recenzję też patrzmy. Czwórki, czwórki. Mamy czwórki, niektóre mamy piątki. Okej, no jest czysto i tak dalej, ale no ogólnie coś tam im nie pasuje, że nie dają jeszcze jednej oceny. Co to jest? Figurka, o Jezu, myślałem, że jakiegoś zdechłego kota niesie. Się wystraszyłem. A, o, okej, okay, myślałem, że ona tu wchodzi. Siema! Witam serdecznie. Yy, powitam od razu. O, proszę bardzo, proszę sobie coś wybrać. Miał nawet pięć rzeczy naraz. Chociaż dziwne, że nie przychodzą czasami po niektóre inne rzeczy. Mógłbyś też przyjść, a nie... O, proszę bardzo, laczki. Ten jak chodzi. Tak idzie. O, e, znaczy, nie, śmie, nie naśmiewam się z pana ani trochę. Nie jest drogie! Drogie to stan umysłu. Dobra, ile za to?
I tak staniesz w kolejce, co? No, dobrze ci tak. Ile za to? sto dwadzieścia pięć. Nie ma opcji. sześćdziesiąt. osiemdziesiąt dwa? Hm. Dobra, nieważne, nie będę już o te kilka dolków się tutaj z tobą negocjował. Masz kasę i dawaj mi tą fujarkę. Eee, proszę bardzo, damy ją za dwie stówki. Ciach, zrobione. A ty co chcesz? Eee, ty chcesz kupić figurkę, która jest za, za dwie stówy wystawiona. Ja bym ją bardzo chętnie za sto... A ty chcesz za sto dziewięćdziesiąt? Dobra, to się zgadzam. Nieważne, może być. Eee, dawaj kasę. Pff. Witam pana policjanta. Kolejna figurka. Ciemna figurka. Fantastycznie, bo akurat figurki mi schodzą. Figurki akurat są naprawdę spoko. Ile? Dwie stówy. Chyba popłynąłeś. dziewięćdziesiąt trzy od razu. U, dobra, to ja jestem w stanie jeszcze... Ile ludzi się nagle nazbierało? osiemdziesiąt... Dobra, sześćdziesiąt osiem to jest ekstremalnie dobra cena. To jest naprawdę ekstremalnie dobra cena. Sam zszedł tak nisko, że aż, aż nie wiem co powiedzieć. Dobra, postawimy ją tutaj jakoś za sto dziesięć. Git. Yy, o Boże, kolejna gitara. Kolejna gitara, tylko nie to. I tak muszę ją oglądać, żeby nie było, że mi wystawią złą ocenę. Dobra, i co dalej? <laughs> Do czterdziestu. I jeszcze powiedz, że chcesz siedemdziesiąt. czterdzieści siedem chcesz za to, dobra. Ale powiem ci tak, więcej niż piętnaście dolków za to nie jest... Naiwna! Dobra, to przynoś więcej itemów. Gwen Clark. Dobra, jakoś tu to ustawiałem. Co tam się dzieje? Jakie, jakie, jakie rachunki? Żadne rachunki. No odsuńcie się, bo nie mogę. O, tu jest, dobra. Za cztery dychy. Eee, muszę cię powitać, bo nie dam rady. O Jezus, teraz nienawidzę, kiedy się nazbiera tak ludzi w tym tym, bo ja nie nadążam przeglądać itemów. Nie nadążam po prostu oglądać. Mogę pooglądać, mogę coś tam, mogę ewentualnie im zaproponować cenę, ale już jest z pięć osób, a mógłbym coś tu poobsługiwać sensownie. Dobra, siema, ile za to? sto dwadzieścia pięć, nie ma opcji. czterdzieści pięć. Stuwa, nie, niżej. Musisz niżej zejść. Dobra, sam ci ofer- będę ci oferował, aż sam odrzucisz. What? Proszę bardzo. A, kupiłeś, okej. Znaczy ja kupiłem, to ja jestem tym cymbałem, no nieważne. Yy, połóżmy to na razie tam, za sto dziesięć, potem się będę bawił. Siema. Super, no fan, fantastyczna gra, to już to oglądałem nieraz. I ile za to? sześćdziesiąt osiem. Jedna w dół i się zgadzam. Dobra, i to mamy z głowy. Jesteś biedny, to weźmiesz to, git. Yy, tu jest kolejna, non grata, non grata. Czy ja mogę mieć miejsce na tą non gratę? Unlock, open. O, non grata za stówę. Dobra. Siema, ile za to? Dobra, musimy zobaczyć. Ja jeszcze tamta czeka. Tamta chce coś kupić, ja chciałem jej to bardzo sprzedać. Ale muszę oglądać item od tego kolesia. Mam nadzieję, że... No, było do tysiaka, chciałem powiedzieć, że w miarę. Jeszcze z tyłu. I co teraz? Tu jest dużo kategorii, to jest na pewno plusem. Dobra, ile za to? sześćset czterdzieści, nie ma opcji. dwieście, pięćset sześćdziesiąt, nie. pięćset czterdzieści, pięćset trzydzieści. Facet nie chce zejść z ceny nawet. pięćset trzydzieści. Dobra, niech będzie, zrobię z tego jakiegoś deala. I spadaj szybko, bo muszę jej sprzedać jeszcze coś. Eee, to niech tu se wejdzie za siedemset. Eee, dobra, haggle za sto cztery. O! Już nawet czasu nie było za bardzo, dobra. Sprzedaję ci i bierz. Śmiało. Ta gitara jest wkurzająca strasznie, bo te, te, tych gitar nie da się za bardzo nigdzie dać. Czy mogę ją jakoś tak postawić? Nie, ta gitara jest tak problematyczna. Nie no, jak ja te gitary mam niby ustawiać? One tu mają najwięcej bonusu, ale nie mogę... Nawet zresztą już nie mogę jej w ogóle obrócić. Nie, nie rozumiem, co się dzieje. He?
Dobra, może teraz zamknąłem tą szafkę. Nie, no to było jakoś tak, ja to ustawiałem. O, dobra, git, dało radę. I teraz to trzeba ustawić jakoś. Pyk, dobra, jest ten gramofon. Dobra, może być. Może, a nie przejdę teraz tędy, muszę drugą stroną iść. Yy, siema, yy, siema, siema. Pff, hello, no siema. Jezus. Dawajcie jakieś dobre itemy. Jakieś dobre, drogie. Chciałem coś nowego trafić. W sensie w pełnej wersji na pewno będzie więcej itemów, ale no, to już kolejna kwestia. Dobra, mamy tu trochę itemków, bardzo ładnie. I ile za to? Mhm, dwieście siedemdziesiąt. Średnio sto trzydzieści. sto siedemdziesiąt pięć. Dobra, zgadzam się. Nawet się nie bawię. Co prawda mam już, już taki, ale no. Jak chcecie go kupić, to tam stoi. Za cztery stówy. Dobra. Eee, tutaj się ponegocjujemy. Proszę bardzo, trzysta coś. Proszę bardzo. A, to jest ta, co była naiwna chyba. O, mogłem mi sprzedać drożej coś pewnie. Siema. Figurka. Figurki zawsze dobrze schodzą. Siema, ile za to? trzysta dwadzieścia, to trochę popłynąłeś, szczerze mówiąc. dwieście czterdzieści, dwieście dwadzieścia, dobra, czyli to jest jedna z tych osób, których się nie opłaca bawić. Po prostu siedzimy i zbijamy go tak, nie. I jaką ocenkę dostaniemy za to? Trzy. Okej, no zawsze jest to jakaś lepsza. E, dobra, sprzedajemy, nie wiem co bierzesz, ale bierzemy. <laughs> Stój! Ofilia, muszę cię powitać. A nie mogę cię powitać, bo ty jeszcze oglądasz, okej. Po prostu szybko tracisz zainteresowanie i sprawdzamy to. I sobie poszła? Nie, coś tam ogląda. Dobra, już, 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 już wiem wszystko. Siema, ile za to? sto pięćdziesiąt pięć. No to nie. <laughs> sto piętnaście też nie. sto pięć też nie. Stówkę, dobra, niech będzie. Musimy jakoś obracać tymi itemami, nie? Jakoś trzeba to obracać cały czas. I ciach, i za sto dwadzieścia, proszę bardzo. A ty? Kolejna lutnia, miałem lutnię niedawno. Ciebie muszę powitać. Teraz nagle jest ruch, jak nie powiem co. Sześć stów. Nie ma opcji. Dobra, już jesteśmy na czterysta czterdzieści, już jesteśmy na czterysta, już na trzysta osiemdziesiąt. Jesteś spokojny, to wytrzymasz. Dobra, trzysta dwadzieścia. Dobra, niech będzie trzysta osiemdziesiąt, cokolwiek na tym zarobię. Jesteś cierpliwy, to też jest jakiś plus na pewno. Yy, tu chyba tego nawet nie wstawię, ale tu może? Tu wstawię, dobra. sześćset. Proszę bardzo. Ile tych figurek! Napoleona! To jest masakra. No dobra, wypadacie wszyscy zaraz, bo normalnie mam was dość. Już mam was dość po prostu. Nie! Kliknąłem sprzedaj. Dobra, koniec tego, koniec tego, wychodzicie stąd. Chyba zapakowałem ten przedmiot. Tak, zapakowałem go. Yy, odblokuj, otwórz, wsadź tam i czterysta czterdzieści. I teraz otwórz, zablokuj. Do widzenia. Do widzenia wszystkim. Już syf robicie, ja nie ogarniam sam. Trzeba poczekać na pełną wersję gry i wtedy trzeba mieć pracownika, który będzie za mnie ogarniał te itemy, albo żeby chociaż sprzątał, albo cokolwiek innego robił, bo jest tego po prostu za dużo. A także póki co ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia w kolejnym. No i co? No i cześć!